Wszystkim myśliwym, żonom, przyjaciółkom, waszym przyjaciołom życzę wspaniałej zabawy dzisiaj.
Parną łanią.
Jak powiedział tutaj pan prezes, darz bór.
Mówiłem, że jest bardziej wyposażony, ale to tak powinno być. Im dalej idzie się, tym bardziej doskonalsze powinno być. Ale to tak nawiasem. I z okazji tego 60-lecia i z okazji otwarcia takiej pięknej stanicy składam serdeczne życzenia, gratulacje, słowa uznania wszystkim myśliwym. Życzę satysfakcji i zawodowej, i w życiu rodzinnym, i szczęścia dużo też życzę i w życiu rodzinnym, i w łowisku. Nie będę się przedłużał odnośnie naszej pasji, bo ja też jestem myśliwym. Musimy pracować od podstaw, tak jak w lasy już też robią. Wychodzimy do szkół, do młodzieży i tak dalej. I rola myśliwych jest taka, żeby nie zamykać się, nie udawać, że nic nie ma. Trzeba po prostu edukować, mówić. Nie bać się też tego, że polujemy. No niestety przyroda już jest tak zachwiana, tak zniekształcona, że my nieudolnie, ale próbujemy i powinniśmy coś tam robić. Bo jakbyśmy zostawili, jak to pseudoekolodzy niektórzy mówią, na pastwę wszystko, no to ja chciałbym to zobaczyć za 10 lat, co to będzie. Ale tak nawiasem. Życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego na pamiątkę.
Że myślistwo to nie tylko odstrzały polowania, ale to również działalność edukacyjna, to również działalność ekologiczna, to dokarmianie zwierząt, to wszystko to, co się wiąże ze stratami w rolnictwie. I dzięki waszej postawie jest to społecznie akceptowalne i to, co mój przedmówca powiedział, w naszych stronach jest to bardzo pozytywnie postrzegane. Chciałbym Wam życzyć, aby kolejne lata Waszej działalności mierzone były tak wspaniałymi jubileuszami, abyście na co dzień znajdowali satysfakcję i radość z tej działalności. Niech Wam bór darzy. Wszystkiego najlepszego.
I nie boję się określić słowa okazałego wigwamu tej nowej stanicy. No myślę, że sąsiednie koła, które jeszcze nie mają, na pewno zmobilizują się w tym temacie, żeby też nie pozostawać w tyle. A dowód naszej pamięci.
Witam bardzo, Arek Gasem, prezes Koła Łowieckiego Hubert Zbąszyń. W dzisiejszym dniu, czyli 29 czerwca, otwieramy naszą stanicę myśliwską o nazwie Hubertówka. Pomysł powstał, można powiedzieć, około 2,5 roku temu, gdy utworzył się nowy zarząd w Kole Łowieckim. Zainicjowaliśmy taką po prostu inicjatywę, żeby coś zrobić na naszym gruncie, który mamy od lat 80. I stwierdziliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jak zrobimy taką własną stanicę myśliwską, która będzie służyć nam, społeczeństwu oraz prowadzić różnego rodzaju edukacyjne lekcje poglądowe dla młodzieży szkolnej i tak dalej. Obiekt zaczął być budowany 5 listopada 2012 roku przez firmę, która nam wykonała cały ogół wszystkich operacji. I mogę powiedzieć i z tego miejsca bardzo podziękować, nie będę wymieniał wszystkim dobroczyńcom, sponsorom, którzy nas wspomogli finansowo i wspomogli nas różnego rodzaju doradztwem, sprzętem. I dlatego tak w krótkim, można powiedzieć, półrocznym okresie powstał ten wspaniały obiekt, który dzisiaj możemy zaprezentować Państwu, który będzie służył okolicznym mieszkańcom. Mam nadzieję, że dojdziemy do bardzo ścisłej współpracy między samorządami różnych wsi okolicznych oraz Urzędem Miasta i Gminy i będziemy wspólnie współdziałać dla dobra społeczeństwa oraz ogółu przy różnego rodzaju lekcjach dla młodzieży szkolnych, szkół podstawowych. Przede wszystkim, żeby młodzież edukować na łonie przyrody, w otoczeniu lasów i wszystkiego, co nas tutaj otacza.
Otoczenie jeszcze tego miejsca, tego wigwamu, tu będzie jeszcze jakieś zagospodarowanie terenu.
Tak, ten teren planujemy zagospodarować. Mamy postawiony, który też dzisiaj był poświęcony, głaz upamiętniający myśliwych z Koła Łowieckiego, którzy odeszli do krainy wiecznych łowów. Oraz w przyszłości, czyli za około pół roku, mamy zamiar postawić figurkę świętego Huberta, który jest patronem myśliwych i też chcemy ją poświęcić. Poza tym mamy zamiar wybudować parkingi oraz tablice informacyjne, edukacyjne może dla młodzieży, na których będą znajdować się różne slajdy i informacje o przyrodzie, o lesie, o zwierzętach. I właśnie na tych ścieżkach edukacyjnych będziemy prowadzić różne lekcje dla dzieciaków.
Obecnie koło łowieckie w Zbąszyniu Hubert liczy myśliwych.
48 członków oraz 3 stażystów.
Zainteresowanie łowiectwem, ono jest stałe, czy jak to wygląda na przestrzeni kilkunastu lat?
Jestem w kole od 22 lat i powiem szczerze, jestem prezesem od 3 lat, od dokładnie 18 kwietnia 2010 roku i powiem, w tym czasie przyjęliśmy, nie chcę skłamać, chyba 7 czy 8 nowych członków. Jest to sama młodzież, młodzież, która naprawdę wykazuje się bardzo dużym entuzjazmem, nie do łowiectwa, tylko do przyrody i do natury.